Witamy serdecznie na naszym pierwszym spotkaniu poświęconym nauce prostych polsko-ukraińskich zwrotów. Jest ono skierowane zarówno dla Polaków, jak i dla Ukraińców. Dzisiaj zaczniemy od najprostszych zwrotów. Zaczynamy. Cześć.
Привіт.
Dzień dobry.
Доброго ранку.
Do widzenia.
До побачення.
Na razie.
Бувай.
Dobranoc.
На добраніч.
Dziękuję.
Дякую.
Proszę.
Будь ласка.
Nie ma za co.
Нема за що.
Przepraszam.
Вибачте.
Jak masz na imię?
Як тебе звати?
Mam na imię Małgorzata.
Мене звати Олена.
Bardzo mi miło.
Дуже приємно.
Która godzina?
Яка година?
Co u ciebie?
Що у тебе нового?
To już wszystkie zwroty na dziś. Zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek. Już będzie troszeczkę trudniej.